Nazywała się Ewa, miała czterdzieści lat i od siedmiu lat była wdową. Jej historia zaczęła się po śmierci męża. Ewa i jej mąż mieszkali w mieszkaniu w wieżowcu na obrzeżach małego miasteczka pod Krakowem, które należało do jej zmarłego męża. Nie mieli dzieci, więc po jego odejściu Ewa została sama w tym mieszkaniu. Budynek, w którym mieszkała, miał młodego portiera około dwudziestu ośmiu, może trzydziestu lat, chłopaka z pobliskiego miasta. Przez cały czas, gdy była tam z mężem, portier nie wzbudził w niej żadnych negatywnych emocji. Właściwie to była pewna, że to całkiem sympatyczny młody człowiek. Po śmierci męża Ewa często schodziła na dół, żeby zrobić zakupy czy odebrać jakieś przesyłki. Była kobietą zadbaną, mimo wieku wyglądała na co najmniej dziesięć lat mniej, a ludzie często myśleli, że wciąż jest panną. Jednak Ewa nie lubiła prosić o pomoc portiera. Po prostu nie potrafiła nawiązać z nim kontaktu, zwłaszcza że nie przepadała za młodszymi mężczyznami. Zazwyczaj robiła zakupy sama, chodząc do pobliskiego sklepu albo na rynek. Pewnego popołudnia, wracając z zakupami, portier zatrzymał ją przy wejściu i zapytał: Pani Ewo, a czemu pani nigdy nie mówi, żebym coś dla pani przyniósł? Ewa spojrzała na niego trochę zaskoczona. No bo nie chcę cię męczyć, naprawdę. Przynoszę tylko drobiazgi, coś z bloku, nie chcę, żebyś przez mnie musiał się nachodzić. Ależ proszę pani, to żaden kłopot. Proszę tylko wziąć mój numer telefonu, a ja przyniosę wszystko, czego pani potrzebuje, w ciągu pięciu minut. Ewa uśmiechnęła się lekko i powiedziała: no dobrze, ale nie chcę, żebyś przez to opuszczał portiernię albo przerywał naukę. Widzę, że dużo się uczysz z tymi książkami, które zawsze masz pod ręką. Tak, studiuję na Uniwersytecie Ekonomicznym w Krakowie. Trochę się opóźniłem, bo muszę sam się utrzymać. Praca portiera to dla mnie tylko dorywcza robota, żeby mieć na życie i mieszkanie, wyjaśnił z dumą. Z czasem zaczęli się trochę lepiej poznawać. Kiedy Ewa wracała z zakupami, często widziała, jak on i jego koledzy, też studenci, siedzą i uczą się wspólnie w portierni. To było dla niej zaskakujące, młodzi ludzie, którzy mimo pracy i obowiązków naukowych, potrafili znaleźć czas na rozwój. Ewa podobał się ten obraz, pracowici, ambitni młodzi ludzie, tacy jak on. Pewnego dnia, gdy Ewa miała dużo zakupów i nie chciało jej się wychodzić, zadzwoniła do niego. Cześć, czy mógłbyś mi przynieść kilka rzeczy z listy? Zapytała. Oczywiście, pani Ewo. Zaraz wszystko przyniosę, odpowiedział. Przyniósł zakupy szybciej, niż się spodziewała, nie minęło dziesięć minut. Ewa była zdziwiona i wdzięczna. Boże, gdybym wiedziała, to kiedyś wcześniej bym do ciebie zadzwoniła, proszę bardzo. Zawsze do usług, powiedział z uśmiechem. Wieczorem, gdy Ewa siedziała sama w swoim mieszkaniu, poczuła się smutna i trochę samotna. Po kolacji, gdy była już gotowa do snu, zadzwoniła do niego. On odebrał od razu. Halo, słucham, pani Ewo, nic pilnego, po prostu się trochę nudziłam i chciałam pogadać, wyznała. No to świetnie, ja też robiłem sobie przerwę od nauki. Możemy pogadać, odpowiedział. Rozmowa przeciągnęła się na długie godziny.
Opowiedział jej o swoim pochodzeniu, ambicjach i trudach życia studenta pracującego na własny rachunek. Ewa z kolei podzieliła się wspomnieniami o mężu i życiu, które prowadziła do tej pory. Zdziwiła się, jak bardzo bliskie stały się ich rozmowy, a on okazał się być nie tylko sumiennym studentem, ale i człowiekiem odpowiedzialnym i dojrzałym. Pewnego wieczoru, gdy otworzyła drzwi mieszkania, zobaczyła, że stoi przy nich właśnie on. Była to niespodzianka, bo zwykle dzwonił wcześniej. Przyszedłem zrobić ci niespodziankę i upewnić się, że wszystko w porządku, powiedział nieśmiało. Ewa zaprosiła go do środka i zrobiła mu sok pomarańczowy. Siedzieli razem na kanapie, rozmawiając, a jej luźna, zwiewna sukienka i delikatny zapach perfum tworzyły wyjątkową atmosferę. Ewa zauważyła, że on patrzy na nią z zainteresowaniem, a to uczucie było obustronne, choć oboje starali się zachować dystans. Ta noc była początkiem czegoś nowego. Spędzili razem kilka godzin, a Ewa poczuła, że po latach samotności w końcu znalazła kogoś, komu może zaufać. Jednak w głębi duszy wiedziała, że ich związek nie będzie łatwy. Różnica wieku, przeszłość i społeczne uprzedzenia to tylko niektóre z przeszkód. Kiedy jego telefon zaczął dzwonić co chwilę, a on ignorował rozmowy, by być z nią, Ewa poczuła, że to nie jest zwykła znajomość. Jej myśli zaczęły krążyć wokół pytania, co tak naprawdę łączy młodego portiera z wdową z małego miasteczka? I dlaczego czuje, że nadchodzi coś, co zmieni ich życie na zawsze? I wtedy, w chwili największego spokoju, ktoś zapukał do drzwi. Wieczór w mieszkaniu Ewy wciąż tlił się ciepłym światłem lampki stojącej na komodzie, gdy zaskakujący dźwięk pukanie do drzwi przerwał ich rozmowę. Było już późno, około godziny dwudziestej pierwszej, a ona i Michał, bo tak miał na imię młody portier, siedzieli blisko siebie na miękkiej kanapie w salonie. Ewa miała na sobie zwiewną, kremową sukienkę, sięgającą tuż za kolana, której delikatny materiał lekko opływał jej sylwetkę, podkreślając subtelne krągłości. Na stopach nosiła jedwabiste, cieliste pantofelki na niskim obcasie, które dodawały jej lekkości i wdzięku. Długie, kasztanowe włosy miały rozpuszczone, delikatnie opadały na ramiona, a na szyi błyszczał drobny, srebrny łańcuszek z zawieszką niewielkim serduszkiem. Michał patrzył na nią z fascynacją, ale i pewną dozą nieśmiałości. Kto to może być o tak późnej porze? Zapytała Ewa, wstając i kierując się do drzwi. Michał uniósł brwi, wyraźnie zaskoczony, ale nie próbował powstrzymać kobiety. Ewa otworzyła drzwi i stanęła jak wryta. Na progu stał mężczyzna w średnim wieku, ubrany w elegancki, ale lekko przykurzony płaszcz. Jego twarz była surowa, a oczy zimne i przenikliwe. Nie wyglądał na kogoś, kto przyszedł z wizytą towarzyską. Dobry wieczór, pani Ewo, odezwał się stanowczym głosem. Nazywam się Janusz Kowalczyk. Mam nadzieję, że nie przeszkadzam. Ewa cofnęła się o krok, zaskoczona.
Michał wstał gwałtownie, jakby gotowy do obrony. Proszę wejść, panie Kowalczyk, powiedziała ostrożnie, wpuszczając go do środka. Janusz wszedł do mieszkania, rozglądając się uważnie. Jego wzrok zatrzymał się na Michału. A to kto? Zapytał, marszcząc brwi. To mój przyjaciel, odpowiedziała Ewa, czując, jak napięcie rośnie. Janusz podszedł bliżej i przez chwilę milczał. Wreszcie powiedział, mam dla pani wiadomość, która może panią zaskoczyć. Dotyczy pana Michała. Ewa i Michał spojrzeli na siebie z niedowierzaniem. Co takiego? Zapytała Ewa, próbując zachować spokój. Janusz wyjął z wewnętrznej kieszeni kopertę i położył ją na stole. Proszę to przeczytać, powiedział. Ewa sięgnęła po kopertę i wyciągnęła z niej dokumenty. Przeczytała szybko kilka linijek. Jej twarz blakła. To niemożliwe, wyszeptała. Michał zbliżył się do niej, próbując spojrzeć na dokumenty. To nieprawda, to jakaś pomyłka. Próbował się bronić. Janusz uśmiechnął się gorzko. Proszę się nie oszukiwać. Pan Michał nie jest tym, za kogo się podaje. To nie jest zwykły student i portier. Jest kimś, kto ukrywa się przed przeszłością. I ta przeszłość może panią wciągnąć w poważne kłopoty. Ewa poczuła, jak serce wali jej szybciej. Przez myśl przeszły jej wszystkie dotychczasowe chwile z Michałem, rozmowy, uśmiechy, wspólne wieczory. Czy naprawdę znała tego człowieka? Michał spojrzał na Janusza z gniewem. Przestańcie, to kłamstwa. Ewa, nie słuchaj go. Ale Ewa wiedziała, że nigdy nie było jej tak trudno zaufać komuś jak teraz. Z jednej strony była mu wdzięczna za to, że przynosił jej zakupy, że rozświetlił jej samotne dni. Z drugiej, czy mogła zaufać człowiekowi, którego przeszłość była owiana tajemnicą? Janusz odwrócił się i wyszedł, zostawiając za sobą ciężką ciszę. Ewa spojrzała na Michała, który był wyraźnie poruszony, ale też zmęczony. Co ty przede mną ukrywasz? Zapytała cicho, czując, że ich historia dopiero się zaczyna, a przyszłość jest pełna niepewności i niebezpieczeństw. W tym momencie telefon Michała zaczął dzwonić. Ewa spojrzała na wyświetlacz i zobaczyła nieznany numer. Michał spojrzał na nią z wyrazem, którego nie potrafiła odczytać. Nie odbieraj, powiedział, ale dzwonek trwał dalej. Ewa poczuła, jak adrenalina zaczyna krążyć w jej żyłach. Wiedziała, że właśnie weszła w świat, gdzie nic nie jest takie, jak się wydaje. I gdzie każda odpowiedź rodzi nowe pytania. Noc zapadła nad małym miasteczkiem pod Krakowem, a w mieszkaniu Ewy atmosfera gęstniała od niewypowiedzianych słów i niepewności. Michał spojrzał na migający ekran telefonu, który wciąż wibrował na stole, jakby upierając się, by przerwać ich ciszę. Nie odbieraj, powtórzył z napięciem w głosie. Ale Ewa, ciekawa i jednocześnie zaniepokojona, sięgnęła po słuchawkę. Halo. Powiedziała ostrożnie. Głos po drugiej stronie był niski i obcy, a słowa, które usłyszała, sprawiły, że serce zabiło jej mocniej. Pani Ewo, proszę uważać na to, z kim się zadaje.
To może być niebezpieczne, usłyszała i po chwili linia się rozłączyła. Ewa odłożyła telefon z drżącymi rękami. Michał patrzył na nią z mieszaniną złości i rozpaczy. Mówiłem, że to nie jest takie proste, wyrzucił z siebie. Muszę ci wszystko wyjaśnić, ale nie tutaj, nie teraz. Ewa poczuła, jak zimny pot spływa jej po plecach. W głowie kotłowały się pytania, kim jest Michał? Dlaczego ukrywał przed nią swoją prawdziwą tożsamość? I co miało znaczyć to tajemnicze ostrzeżenie, gdzie chcesz iść? Zapytała, starając się opanować głos. Spotkasz mnie jutro o szóstej wieczorem przy Starym Rynku w Krakowie. Tam wszystko ci powiem, odpowiedział bez wahania. Następnego dnia Ewa długo zastanawiała się nad propozycją Michała. Wiedziała, że spotkanie może zmienić wszystko, ale też bała się, co usłyszy. W końcu zdecydowała się wyjść, włożyła elegancką, granatową sukienkę z delikatnym dekoltem, który subtelnie podkreślał jej szyję, a na nogi założyła czarne szpilki, które dodawały jej pewności siebie. Do tego dobrała minimalistyczną, srebrną biżuterię, kolczyki i bransoletkę oraz lekką kurtkę na chłodniejszy wieczór. Gdy dotarła na Stary Rynek, tętnił on życiem, ludzie spacerowali, sprzedawcy krzyczeli, a światła latarni odbijały się w brukowanych uliczkach. Michał czekał przy fontannie, ubrany w prostą koszulę i dżinsy, ale jego spojrzenie było poważne. Dziękuję, że przyszłaś, powiedział natychmiast. Muszę ci powiedzieć prawdę. Nie jestem zwykłym portierem ani studentem ekonomii, tak jak ci mówiłem. Ewa zdziwiła się, ale nie przerwała mu. Jestem na usługach pewnej grupy, która zajmuje się, no cóż, powiedzmy, że nie do końca legalnymi interesami. To wszystko miało być tymczasowe, aby zabezpieczyć przyszłość mojej rodziny, ale sytuacja wymknęła się spod kontroli. Ewa poczuła, jak świat wokół niej zaczyna się obracać. To wyjaśniało wiele tajemnicze telefony, nagłe wizyty i napięcie, które czuła od jakiegoś czasu. A ja? Zapytała drżącym głosem. Co ze mną? Wciągnęłam się w coś, czego nie rozumiem. Michał spojrzał na nią z żalem. Nie chciałem cię skrzywdzić, Ewo. Ty jesteś jedyną osobą, której mogłem zaufać. Ale teraz sytuacja jest poważna i musimy podjąć decyzję. Albo odejdziesz i zapomnisz o mnie, albo razem spróbujemy to przetrwać. Ewa przez chwilę milczała, a potem uśmiechnęła się lekko, choć w jej oczach błyszczały łzy. Nie jestem już tą samą kobietą, która bała się życia. Może czas na nowy rozdział, nawet jeśli będzie trudny. Michał ujął jej dłoń i oboje spojrzeli w gwiazdy, które rozświetlały nocne niebo nad Krakowem. Wiedzieli, że ich historia dopiero się zaczyna, a przed nimi wiele wyzwań. Ale czy uda im się przetrwać burzę, która nadciągała? I jakie tajemnice jeszcze kryje przeszłość Michała? To pytanie pozostało bez odpowiedzi, gdy nagle w oddali rozległ się przeraźliwy krzyk, który przerwał ich chwilę spokoju.
Noc nad Krakowem zdawała się spowijać wszystko swoim mrokiem, gdy Ewa i Michał, trzymając się za ręce na brukowanym starym rynku, poczuli, że spokój jest tylko pozorny. Przeraźliwy krzyk, który rozległ się gdzieś z bocznej uliczki, przeciął ciszę jak nóż. Ewa zadrżała, a Michał natychmiast zwrócił wzrok w stronę źródła dźwięku. To nie jest dobry znak, mruknął, ściskając mocniej jej dłoń. Musimy się stąd jak najszybciej oddalić. Ewa, mimo strachu, poczuła, jak adrenalina rozlewa się po jej żyłach. W tych niebezpiecznych chwilach Michał wydawał się być oazą spokoju, choć w jego oczach migotała determinacja i coś jeszcze tajemnica, która jeszcze nie została w pełni odkryta. Idziemy na kawę, zaproponował cicho, prowadząc ją w stronę pobliskiej kawiarni, która jeszcze była otwarta. Ewa zauważyła, że jego twarz była lekko zaciśnięta, a ręce drżały mu tylko nieznacznie, co świadczyło o napięciu, jakie odczuwał. W kawiarni, wśród ciepłego światła lamp i zapachu świeżo mielonej kawy, usiedli przy stoliku w rogu. Michał zamówił dla nich dwie czarne kawy, a Ewa wybrała delikatny deser malinowy sernik, który zawsze przypominał jej beztroskie chwile sprzed lat. Muszę ci powiedzieć coś jeszcze, zaczął Michał, spoglądając na nią z intensywnością, która sprawiła, że poczuła lekki dreszcz. Wiesz, że moja przeszłość nie jest prosta, ale to, co cię czeka, może być jeszcze bardziej skomplikowane. Ewa uśmiechnęła się lekko, starając się dodać sobie odwagi. Wiesz, Michał, życie nauczyło mnie, że czasem trzeba ryzykować, żeby coś zyskać. Nie boję się, tylko chcę wiedzieć, na co się pisze. Michał skinął głową i pochylił się lekko, jakby chciał podzielić się czymś, co było jak tajemnica skrywana przez lata. Istnieje ktoś, kto bardzo chce, żebyś zapomniała o mnie. Ktoś, kto nie cofnie się przed niczym, by nas rozdzielić. Ewa poczuła, jak serce wali jej mocniej. Kto to jest, jeszcze nie mogę powiedzieć. Ale musimy być czujni i ostrożni. Kiedy wychodzili z kawiarni, ulica była już niemal pusta, a światła latarni tworzyły długie cienie na chodniku. Michał objął Ewę ramieniem, a ona poczuła, że choć świat dookoła jest pełen niepewności, to przynajmniej teraz nie jest sama. W drodze powrotnej do jej mieszkania, w cieniu jednej z kamienic, Michał nagle zatrzymał się i szepnął: Ewo, muszę ci coś pokazać. To może wszystko wyjaśnić. Wyjął z kieszeni niewielki pendrive i podał ją kobiecie. To nagrania. Są tam rzeczy, które mogą zmienić nasze życie, ale też mogą nas narazić na niebezpieczeństwo. Ewa spojrzała na Michała, a potem na pendrive. Serce zaczęło jej bić jeszcze szybciej. Co teraz? Michał uśmiechnął się lekko, choć w jego oczach krył się cień smutku. Teraz musimy zdecydować, czy chcemy walczyć o naszą przyszłość, czy uciekać przed tym, co nas czeka. Ewa spojrzała na nocne niebo, gdzie gwiazdy migotały jak nigdy wcześniej. Wiedziała, że jej życie już nigdy nie będzie takie samo. A w cieniu ulicy, gdzieś daleko, ktoś obserwował ich każdy ruch, czekając na moment, by zadziałać.
Ciemność nocy zdawała się jeszcze gęstsza, gdy Ewa i Michał wrócili do mieszkania na obrzeżach Krakowa. Cisza w bloku była niemal namacalna, przerywana jedynie cichym szelestem ich kroków na korytarzu. Ewa zamknęła drzwi za sobą i oparła się o nie, czując, jak puls serca przyspiesza od emocji i niepokoju. Michał usiadł na skraju kanapy, a Ewa stanęła naprzeciwko, trzymając w dłoniach pendrive, który wciąż wydawał się być ciężki od tajemnic, które krył. Musimy to obejrzeć, powiedział cicho Michał. Ale nie tutaj. To za duże ryzyko. Ewa skinęła głową, starając się opanować drżenie rąk. Wiedziała, że to, co zobaczą, może zmienić wszystko. Ale nie spodziewała się, że już za chwilę ich spokojne życie stanie na głowie. Nagle usłyszeli cichy trzask, ktoś próbował otworzyć drzwi do mieszkania. Kto to może być o tej porze? Wyszeptała Ewa, a Michał natychmiast podszedł do drzwi. Przysłuchiwali się. Trzask powtórzył się, tym razem głośniejszy, jakby ktoś używał narzędzia. To niebezpieczne, powiedział Michał, sięgając po telefon, aby zadzwonić po pomoc. Drzwi zaskrzypiały, a potem ktoś zaczął uderzać pięściami. Ewo, schowaj pendrive. Rozkazał. Kobieta szybko schowała go do kieszeni swojej kurtki, a Michał podbiegł do okna. Spojrzał na korytarz, nikogo nie było, ale ktoś na pewno próbował się włamać. To musi być ten, który nas śledzi, powiedział, wyraźnie zaniepokojony. Ewa poczuła, jak adrenalina miesza się z lękiem. Wtedy do mieszkania zadzwonił telefon. Michał odebrał, a słowa, które usłyszał, sprawiły, że jego twarz zbledła. Musimy natychmiast wyjechać z miasta, powiedział do Ewy, która patrzyła na niego z niedowierzaniem. To nie jest już bezpieczne miejsce. W ciągu kilku minut spakowali najpotrzebniejsze rzeczy. Ewa założyła obcisłe spodnie i lekką bluzkę z dekoltem w serek, a na stopy włożyła wygodne buty sportowe. Jej włosy związane były w niedbały kucyk, a na szyi błyszczał srebrny łańcuszek, który Michał kiedyś jej podarował. Nie wiem, co nas czeka, powiedziała cicho, patrząc mu w oczy. Ale musimy być razem, odpowiedział. Gdy opuszczali mieszkanie, Ewa rzuciła jeszcze ostatnie spojrzenie na puste ściany, które przez lata były jej jedynym schronieniem. Teraz wszystko się zmieniało. Na zewnątrz czekał samochód stary, ale niezawodny. Michał wsiadł za kierownicę, a Ewa obok niego. Wyruszyli w nieznane, zostawiając za sobą życie pełne tajemnic i zagrożeń. W lusterku wstecznym Michał zauważył ciemną sylwetkę, która obserwowała ich od strony budynku. Ktoś szepnął coś do telefonu, a potem postać zniknęła w cieniu. To dopiero początek, powiedział, zaciskając dłonie na kierownicy. Ewa spojrzała na niego, a w jej oczach pojawił się cień determinacji. I nie zamierzam się poddać. W ich sercach tliła się nadzieja, ale też świadomość, że droga przed nimi jest pełna niebezpieczeństw, a tajemnice Michała mogą okazać się bardziej mroczne, niż ktokolwiek przypuszczał. I gdzieś w oddali, pośród nocnych świateł Krakowa, ktoś planował kolejny ruch.
Mrok nocy otulił samochód, który sunął powoli wzdłuż opustoszałych ulic Krakowa. Ewa siedziała obok Michała, który z napięciem trzymał kierownicę, co chwila spoglądając w lusterko wsteczne. Jej serce biło szybko, a myśli wirowały, co też kryje ta tajemnicza przeszłość, która nagle wybuchła jak bomba. Ewa miała na sobie prostą, czarną bluzkę z subtelnym dekoltem, który delikatnie odsłaniał jej obojczyki, a na nogach nosiła ciemne dżinsy przylegające do sylwetki. Jej długie, kasztanowe włosy były związane w niedbały kucyk, a na szyi błyszczał srebrny łańcuszek, który Michał kiedyś jej podarował, symbol ich niepewnej jeszcze więzi. Na palcu błyszczał pierścionek, który kiedyś należał do jej męża, cichy przypominacz o przeszłości, której nie można było tak łatwo zostawić za sobą. Dokąd jedziemy? Zapytała cicho, próbując opanować drżenie w głosie. Mam znajomego pod Tarnowem, odpowiedział Michał, starając się brzmieć pewnie. Tam będziemy bezpieczni, przynajmniej na jakiś czas. Droga była wąska i kręta, a światła samochodu odbijały się od mokrej od wieczornego deszczu nawierzchni. Michał wcisnął pedał gazu, jakby chciał uciec nie tylko przed niebezpieczeństwem, ale i przed własnymi demonami. Wiesz, Ewo, zaczął po chwili, zerkając na nią ukradkiem, nigdy nie planowałem, byś w to wszystko była zamieszana. Żebyś ty musiała płacić za moje błędy. Ewa uśmiechnęła się lekko, choć w jej oczach czaiła się mieszanka troski i determinacji. Czasem życie stawia nas w sytuacjach, których nie wybieramy. Ale to, jak na nie reagujemy, definiuje, kim naprawdę jesteśmy. Michał skinął głową, ale jego spojrzenie zdradzało, że wciąż walczy ze sobą. Po dwóch godzinach jazdy samochód zatrzymał się przed małym domem na skraju lasu. Budynek był skromny, z drewnianym gankiem i światłem przebijającym się przez zasłony w oknach. Michał zapukał cicho, a po chwili drzwi otworzył mężczyzna w średnim wieku, o surowej twarzy, ale z ciepłymi oczami. Tomek przedstawił go Michał. To Ewa. Będziemy tu bezpieczni. Tomek skinął głową i zaprosił ich do środka. Wewnątrz panował przytulny półmrok, a na stole stały filiżanki z parującą herbatą. Możecie tu zostać tak długo, jak będziecie potrzebować, powiedział spokojnie. Ewa poczuła, jak ciężar ostatnich dni zaczyna powoli opadać. Jednak coś w jej wnętrzu nie pozwalało jej zapomnieć o tym, co ich czekało. Następnego dnia, gdy wstała, zauważyła na stole list. Był bez nadawcy, ale treść sprawiła, że jej serce znów zabiło szybciej. Nie myślcie, że ucieknięcie. Twoja przeszłość, Michał, jest bliżej niż myślisz. A Ewo, twoje życie wisi na włosku. Ewa spojrzała na Michała. Jego twarz była blada, a oczy pełne niepokoju. To dopiero początek, powiedział cicho. A gdzieś daleko, w cieniu drzew, ktoś obserwował dom, czekając na kolejny ruch, i tak zaczynała się prawdziwa gra, w której stawka była ich życie.